Dzień dobry, kochani. Dzisiaj e, do Was filmik z Cosori, bo jak wiecie, jestem na urlopie. Pokaż ładne jezioro, żeby widzowie zobaczyli. O, piękne jezioro. Becia odpoczywa. Dobra.
Dzisiaj ja poprzeszkadzam Beci, patrzcie, tu karabiny gotowe do akcji.
<laughs> Dzisiaj trochę taki nietypowy film. Tak. I już Wam mówię, kochani, dlaczego wzięłam, dlaczego wzięłam Cosori? Dlatego, że tu są domki drewniane. E, grilla oczywiście można sobie zrobić, ale trzeba, e, patrzcie, zapomniałam wziąć ten, ale trzeba kawałek iść. Aha. A żeby nie iść, a zrobić sobie coś fajnego. Patrzcie, naprawdę. Co zrobiłam? W sklepie kupione podudzia i skrzydełka. Wszystko umyte ładnie, ponieważ tak dużo garków nie ma tutaj. Do reklamówki. Przyprawę można kupić do kurczaka, do indyka, naprawdę jaką tylko chcecie. Majcia, halo, koleżanko. Koleżance pachnie. O, tak.
Koleżanka dostanie chrząstki.
<laughs> Ja, my lubimy majranku dodać trochę, naprawdę.
Mhm.
No mi nam bardzo smakuje. Uważam, że kurczak bez majranku to jakby nie był kurczak. I powiem wam tylko jedno, jedno, czego zapomniałam, to to, że tu powinien być papier. Pod spodem zawsze daję papier do pieczenia, ale nie wzięłam. Trudno będzie bez papieru. Tak? Można oczywiście to zrobić wcześniej, ale ja zawsze uważam, że nie trzeba, ponieważ przez skórę od kurczaka nie przejdą żadne e, te przyprawy. O, jeszcze tak, jeszcze troszkę, jeszcze, jeszcze, bo patrzę, że...
Mm. Widzicie, ładne?
A że twój brat przyjdzie z żoną, więc my sobie usiądziemy, a to będzie się piekło. I patrzcie, naprawdę. Macie rodzinę, zabieracie urządzenie. Ja już sobie... O. A że to ma fajne, duże sześć i pół litra, to się tutaj tego zmieści. Patrzcie.
My sobie usiądziemy, porozmawiamy, a za dwadzieścia trzydzieści minut kurczak będzie gotowy. I nie trzeba nic sprawdzać, pilnować, patrzeć, przypali się, nie przypali się. Patrzcie, ile tutaj tego mięsa weszło. Napcham, dlatego że to się jeszcze trochę skurczy, tak jak zawsze. O, patrzcie, tak. O. Dzisiaj będzie to, jutro, pojutrze będzie coś innego. Zamykam. Tak. Kurczak. I start. I zaraz się widzimy.
Jak już będzie gotów.
Tak, jak będzie gotów. No i patrzymy. Ale pachnie. I słuchajcie, ja przerzucę na, na drugą stronę. I jeszcze raz nastawię na ten sam program. O. Patrzcie, no.
No bo jest dużo.
Tak, dużo. No i pałki są y, grubsze. Wiadomo, że inne mięsko by było krócej. O. Ale pachną. Mówię wam. I za nieduże pieniążki można wsadzić, co tu się tylko chce. O. I wsadzamy. Kurczaczek i start. No i na drugą stronę już. Patrzcie. Ale ładnie pachnie. I my zaraz będziemy zajadać, także można zjeść obiad bardzo tanio na wczasach. Zachęcamy. O, zachęcamy i nie, nie będziecie musieli się bać paragonów grozy. Do następnego filmiku. Do zobaczenia. Pa, pa.